Cześć, Majorr z tej strony. Ja co prawda jestem na muzycznej emeryturze już parę ładnych lat, ale dzięki nominacjom do Hot szesnaście Challenge dwa od Tomka Słoty, zwanego kiedyś Talibem, e, i od Marka postanowiłem odgrzebać jakieś stare rzeczy i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Także jedziemy.
Ja wierzę w ludzi bardziej niż oni we mnie i wierzę w to, że zło ominie mnie. Pomimo zderzeń i błędu za błędem, pędzę jak zwierzę, a wiara orężem. Ja wierzę w ludzi bardziej niż oni we mnie i wierzę w to, że zło ominie mnie. Pomimo zderzeń i błędu za błędem, pędzę jak zwierzę, a wiara orężem. Nieważne, co mi mówią, jak każą się ubierać, ja stoję dość długo przy własnych sterach, powoli, lecz stabilnie wiatru w żagle nabieram. Nie wsiadaj w czasie jazdy, to moja karuzela. Najpierw trzeba uzbierać, potem przelać. Chcesz odłożyć, a nie możesz, bo się nie da. Problemy można mnożyć, większości się nie przelewa. Życie jest jak komiks taki, w którym nie ma przebacz. Nie wiemy, jak żyć, ale przecież jakoś trzeba. Bo, bo, bo przecież jakoś trzeba. O, o, o. Ja wierzę w ludzi bardziej niż oni we mnie i wierzę w to, że zło ominie mnie. Pomimo zderzeń i błędu za błędem, pędzę jak zwierzę, a wiara orężem. Ja wierzę w ludzi bardziej niż oni we mnie i wierzę w to, że zło ominie mnie. Pomimo zderzeń i błędu za błędem, pędzę jak zwierzę, a wiara orężem. I choć klepią mnie po plecach, to od ręki bije chłód, jakby to była proteza. Ja ciągle z głową w przód, co dzień świat przemierzam, nie czekam na cud. Na końcu jest meta, za nią jest miód. Ważne, jak na mnie patrzą, jak człowiek na człowieka, czy jak jastrząb, czy ktoś się uśmiecha, czy zajęty kalkulacją, czy choć mrugnie mu powieka, albo oczy się rozjaśnią. Ile by nie było ludzi, to ja idę sam przez miasto, bo najłatwiej jest poklepać lub przyklasnąć. Bo najłatwiej jest poklepać lub przyklasnąć. Wierzę w ludzi bardziej niż oni we mnie i wierzę w to, że zło ominie mnie. Pomimo zderzeń i błędu za błędem, pędzę jak zwierzę, a wiara orężem. Ja wierzę w ludzi bardziej niż oni we mnie i wierzę w to, że zło ominie mnie. Pomimo zderzeń i błędu za błędem, pędzę jak zwierzę, a wiara orężem. I choć będą rzucać błotem, pytanie co potem, ja robię swą robotę.
I tak dalej, i tak dalej. A ja chciałbym nominować do dalszej zabawy Ceena Silesian Sound. I chyba tyle, bo wszyscy już chyba zrobili swoje wersje. Pozdro.